Girl, to be with you is my favorite thing. Yeah. And I can't wait till I see you again. Yeah, yeah. I wanna put on my boogie shoes. Just boogie with you. Yeah. I wanna put on my boogie shoes. Just boogie with you. I wanna do it till the sun comes up. Oh yeah. I wanna do it till I can't get enough. Yeah, yeah. I wanna put on my boogie shoes. Just boogie with you. I wanna put on my boogie shoes. Just boogie with you.
Witam wszystkich. Dzisiaj mamy fajną ekipę taneczną. To proszę was nazywać się.
Cześć, Alien, Łysy.
Kluska.
A jak nazywa wasza fajna ekipa?
Pandora Crew.
Tak. A ile lat tańczycie razem i w ogóle jakie style tańczycie? Opowiedzcie, jakie style są w waszej ekipie i co z tych stylów jest fajnego?
Wiesz co, sam projekt Pandora Crew powstał ponad 2 lata temu. Zaś tańczymy ze sobą już o wiele więcej. Akurat tutaj w tej trójce tańczymy już około 4 lat razem. Tak więc ta znajomość jest o wiele dłuższa. Ja sam osobiście tańczę popping, tutaj mamy b-boya, czyli tańczy b-boying, breakdance, a tutaj Kluska tańczy hip-hop i house.
A dziewczyna, proszę opowiedz, jaki styl tańczysz i w ogóle co podoba ci się w tańcu?
A ja tańczę, zaczęłam od hip-hopu już jakieś 4 lata temu. Tańczyłam go może przez 3 lata, a teraz skupiam się głównie na tańcu, jakim jest house. Głównie on motywuje mnie do dalszego tańca i do tego, żeby tańczyć, ponieważ uważam, że house jest bardzo pozytywnym tańcem. Wywodzi się z Chicago, rozpoczął się w klubach i ludzie podczas tego tańca bardzo się bawili i cieszyli się tym i ja się z tym bardzo utożsamiam i czuję się dobrze w tym tańcu.
Mhm. Dobra, a proszę was, pan powiedzieć, jaki styl tańczysz i co w ogóle to jest za styl?
Ja tańczę popping. Powstał on w Kalifornii w latach 70., 80. Charakteryzuje się spięciami mięśni. To jest taki podstawowy ruch, każdy to jakoś sobie wyobraża jako też electric boogie. Tutaj w Polsce w sumie to było takie bardziej charakterystyczna nazwa dla nas.
I zacząłem tańczyć akurat sam popping od 5 lat temu.
Dobra. A ile osób liczy wasza ekipa w ogóle tak, żeby tak osoby, które zawsze chodzą, zawsze trenują z wami, zawsze występują i biorą udział w różnych występach i warsztatach?
O wiesz co,
To trzeba było przeliczyć.
To bywa różnie.
tak jest.
To trzeba było przeliczyć.
Pandora Crew składa się teraz z 10 członków, zaś liczba ta coraz bardziej się powiększa. Zaś jeżeli chodzi o taką stałą, która się trzyma, tak, która się trzyma i zaczęła w sumie ten cały projekt nasz, to jest no, 6 osób, prawda?
Mhm. Które zaczęło?
7, ale to już takich zżytych maksymalnie.
7 osób, no.
Sądzę, że w tym momencie nic nas nie przedrze, nic nas nie rozłączy.
I szczególnie
Bierzecie udział w jakich... Przedstawiacie tylko swoje miasto, ale gdzieś bierzecie za granicą, w jakichś innych krajach?
No to jako ekipa, no na przykład w najbliższym czasie jedziemy do Radomia na zawody. Tam będziemy mogli zaprezentować się i solistycznie, i jako ekipa, gdzie każdy będzie mógł zaprezentować swój styl. A tak poza tym to występujemy również. Na przedstawieniach teatralnych nam się zdarza czasami występować. Ogólnie uczestniczymy w wielu projektach. No za granicę to nam się nie zdarzyło.
na Ukrainie, na Jałcie.
Nie, na Jałcie byliśmy na Ukrainie.
Byliśmy na
I
Pojechaliśmy całą
Jałcie.
No to...
jak wam spodobało to?
ekipą.
Jałta?
Ukraina bardzo fajna.
No,
Jałta, Szwecja przecież była.
ja drugi raz z rzędu osobiście tam byłem już, także
Na Ukrainie gdzie bierzecie?
i planuję jeszcze w tym roku pojechać.
A co jest fajnego, co spodobało jeszcze?
No tam to jest impreza właśnie tak typowo pod b-boy nastawiona. A co jest fajnego w tym? Koła.
Koło?
Mhm. To jest według mnie esencja.
A co to jest kola?
Koła? No w b-boyingu koła to jest według mnie esencja.
Bo...
Tam, jak w pozostałych tańcach, w poppingu też koła są bardzo ważne.
Od tego się zaczęło.
No, od tego się to zaczęło, tam w klubach ludzie się bawili i tak naprawdę od kół się zaczęła ta cała zabawa, że ktoś nagle sobie zszedł na dół, zaczął się kręcić. Nie było wtedy od razu zawodów, prawda?
Mhm.
Tylko wszyscy się bawili, to było jako zabawa.
Mhm.
Koła są traktowane jako zabawa, tam w kole już... Kolega mi kiedyś powiedział bardzo mądre zdanie, że na zawodach pokazujesz, jak trenujesz, a w kole pokazujesz, jak tańczysz. Według mnie to jest też taka bardzo ważna esencja w tym wszystkim.
Bitwach. A jak pomagacie na tych bitwach swojej ekipie, jak podtrzymujecie tego osoby, które występują za waszą ekipę albo całą ekipę, jak to tworzycie?
Gosia?
Proszę.
Może Kliska, proszę Kliska.
Jeżeli chodzi o to, Jest walka i jedna osoba wychodzi na battle, to zazwyczaj jest tak, że cała ekipa, jak się to u nas mówi, staje za nią murem.
Wow, wow, wow!
Jak to Grzesiek najlepiej pokazuje, po prostu jest jeden wielki krzyk.
Specjalista <laughs> od motywacji.
Jest dawanie wielkiej, ogromnej energii tej osobie, która ma w tym momencie walkę tak zwaną. Po prostu jest jedna wielka energia i to jest nie do opisania, tak.
Czyli dajemy siebie całych tej osobie. My właśnie tak na zawodach tutaj bardzo mocno to uwypuklamy i uskuteczniamy, tak?
Uskuteczniamy.
Ponieważ jak stoimy ze sobą, to staramy się właśnie dawać 150% tej energii.
Mhm.
Tak jak ktoś fajnie kiedyś powiedział, że my dajemy publice 100% energii, a publika nam oddaje 200%, czyli dwa razy więcej. Także to jest fajne też.
Ale to jest do publiki podejść, a w ekipie jest, no.
Do publiki tak, bo chciałem poszerzyć ten temat, bo w ekipie to tak jak tutaj Kluska wspomniała, że każdy każdemu pomaga i pogania.
No. Pogania się. <laughs>
<laughs> Tak jest.
A, dobra. I czym w ogóle jest dla was muzyka? Jakie słuchacie muzyki
Grzesiu, ty.
Z chęcią.
i co?
O muzyce no to
<laughs> Wykład.
Co myślicie o tym temacie?
ty wykładzik zapodaj.
Znaczy ja się chciałbym uzupełnić, bo to fajnie tutaj Łysy wspomniał o tym, o walkach, ale ja chciałbym jeszcze jedno ważne zdanie powiedzieć, żeby ludzie nie charakteryzowali, nie ujmowali hip-hopu, że to są ludzie, którzy chodzą w kapturach i słuchają hip-hopu. To nie jest hip-hopowiec. My mamy swoje zasady pokoju, sprawiedliwości, miłości i my tego przestrzegamy, tak? A wracając jeszcze do tej muzyki, no o, powiem ci tak, my nie raz i nie dwa w tej ekipie rozmawiamy godzinami o tym.
Może krótko.
I powiem ci, że tak, i powiem ci, że nigdy ten temat się nie kończy.
Ciężko będzie się w 5 minutach zamknąć.
Można powiedzieć, ja zawsze sobie to porównuję, że to są takie nutki, które nas otaczają i które nas wchłaniają. I teraz od nas to zależy, czy damy się wchłonąć całkowicie i polecimy z tym, czy będziemy się opierać. No i teraz właśnie pytanie, czy się chce opierać, czy nie. Moim zdaniem nie warto się opierać, bo wtedy właśnie, jeżeli się człowiek opiera, nie odnajduje się w tym tańcu. Jeżeli popłynie z tymi nutami, jest. Nie, przynajmniej ja tak mam. Ja wstaję, pierwsze co robię, music on i lecimy z tym tematem.
No.
I od razu dzień przybiera kolorów.
No.
Co nie? Że to jest
Ale
No.
takie, tak.
jeżeli chodzi ogólnie o muzykę i nabierania kolorów, jeżeli chodzi o dzień, jak się wstaje, to wydaje mi się, że każdy człowiek tak ma. Nie ma osoby, która byłaby przeciwko temu, jeżeli by rano wstawała i włączała swoją ulubioną muzykę.
Tak!
No.
Dokładnie.
Bo to chyba nie tylko tancerze są.
Nieważne co to jest za rodzaj muzyki, dokładnie, bo każdy ma swoje jakieś tam...
Chciałabym zapytać, co przywiodło każdego z was do tańca, do tanecznego życia i jakie ciekawostki spotkali was w tym życiu, w
A,
To może kobieta pierwsza,
tańcu?
no bo ja...
słuchaj, bo... <laughs>
Kobieta Muszę sięgnąć pamięcią.
Ja chyba tam o sobie już powiedziałem trochę na początku.
Co mnie przywiodło do tego tańca? Wydaje mi się, że chciałam od zawsze tańczyć. Zawsze we mnie siedziała taka myśl, że chcę tańczyć. No i pewnego dnia po prostu się wybrałam do...
Uwolniła się jajko.
Tak, uwolniłam się i poszłam do szkoły tańca w Rzeszowie, Street Dance, bo dowiedziałam się, że taka powstaje.
Mhm.
I po prostu od tego się zaczęło, od tego się zaraziłam i tak to się zaczęło i trwa do tej pory.
Mhm. Proszę pana jeszcze powiedzieć nam, co przywiodło was do tanecznego życia?
Tutaj trochę u mnie inna była kwestia. Mnie przywiodła akurat tutaj kontuzja siatkarska. Ale powiem tak, jeżeli miałbym teraz wybierać siatkówkę a taniec, no to taniec zdecydowanie.
Zastanawiałbyś się.
Nie zastanawiałbym się sekundy.
Nie ma wyboru nawet.
<laughs> Także to jest życie.
A jakie ciekawostki były w waszym?
Ciekawostki, wiesz co, powiem ci tak. Ja dziękuję temu, może tak, nie będę dziękował, że stało się to, co stało się kiedyś w siatkówce, ale powiem, że taniec strasznie buntuje to życie nasze i te wszystkie wyjazdy pozwalają nam zwiedzać świat.
No.
I moim zdaniem, tak, i moim zdaniem to jest takie mega super uczucie, jeżeli jedziesz na zawody.
Przede wszystkim.
Okej, zawody są, super się bawisz, progresujesz, masz starcie z różnymi tancerzami, ale później z tymi tancerzami obchodzisz miasto, zwiedzasz zabytki różne, widzisz takie widoki, że no to jest, uświadamiasz sobie w pewnym momencie, że to jest właśnie ten cel twojego życia.
No.
Żeby zwiedzać, żeby zdobywać i żeby to wszystko po prostu było w twojej głowie.
Mhm.
Bo słuchaj, wiesz, kupisz rzecz, tą rzecz zużyjesz, na przykład kupisz batona, zjesz batona, kupisz aparat, w pewnym momencie ci się zepsuje, ale twoich wspomnień nikt ci nie wymaże.
Tak, to jest bardzo ważne.
I przede wszystkim, jak mogę wtrącić, najważniejsze chyba też jest poznawanie różnych ludzi w tym czasie.
No. No, miejsca, ludzie to jest...
Poznawanie ludzi, których po prostu nie byłoby się w stanie poznać, jeżeli siedziałoby się w jednym miejscu w Rzeszowie i wyjeżdżanie ludzi, po prostu takich ludzi jak my spotkaliśmy, to było to po prostu wielki
Dokładnie.
Japończyków, Chińczyków, no to jest...
szacunek. Ale nawet samych Polaków i po prostu spotykanie ludzi takich strasznie zmienia twój światopogląd i to zazwyczaj przede wszystkim na pozytywny.
Tak.
No.
Dobra, a czym jest taniec dla was? To jest hobby, albo pracą, albo w ogóle czym jest taniec w waszym życiu?
Jest jak Head and Shoulders, 3 i 1. <laughs>
To ja odpowiem po prostu szybko. Dla mnie taniec jest po prostu życiem. Skupiam się na tym i po prostu nie znam innego wyjaśnienia dla tego.
No ja też bym...
No dla nas
No, jak dla mnie to samo, też to jest styl życia.
Codzienność.
No.
to jest pasja, praca, hobby, jak zwał, tak zwał.
No.
Ciężko to odróżnić.
To jesteśmy my.
W ogóle w waszym życiu czym jest dla was ekipa taneczna?
Ekipa?
Tak.
Ekipa, no to dla mnie to przyjaciele, rodzina, no to
Przyjaciele przede wszystkim.
Mhm.
<laughs> spędzamy ze sobą no strasznie dużo czasu. Jak nie na treningach, to po treningach, na wyjazdach.
Dokładnie.
No nawet, że...
Jakby tak zliczył wszystkie te godziny, to można by było w latach liczyć.
No. No.
Długich.
Znaczy, bo to jest...
Czasami w domu tyle nie spędzamy czasu, co z ekipą. <laughs>
Się to, wiesz, zdaję sobie sprawę z tego, że to są ludzie, którym możesz stuprocentowo zaufać. Do których się zwrócić z każdym jakimś tam problemem, z którymi możesz konie kraść. <laughs> Przysłowiowe.
Polskie przysłowie.
<laughs> Tak jest. Tak więc, no dla mnie przynajmniej to jest bardzo ważne właśnie, że czy to mam problem, to idę do Kluski, do Łysego i mówię, słuchaj, no kurde, pomożesz mi, bo mam taki dylemat.
No.
To jest fajne, że macie taką fajną ekipę, że pomoc jest potrzebna w takim życiu. A chciałam zapytać, jakie macie plany na przyszłość? Czy będziecie tańczyć ile lat? I że wiadomo, że jest niedługo także, żeby tańczyć. I jak myślicie, że jak to będzie w przyszłości z waszym tańcem?
Z tym niedługo to się trochę nie zgodzę, powiem ci, Dasza, bo jest pewien popper, który się nazywa Popping Pete, który ma 50 lat, a no rusza się nieskazitelnie.
A widzieliśmy go na żywo i naprawdę,
Tak jest. I tutaj to, o czym Łysy powiedział, że o tym ćwiczeniu. Trzeba wzmacniać ciało. Taniec nie można tylko tańczyć, tańczyć, bo wiadomo, taniec obciąża ciało. Jeżeli będziemy wzmacniać ciało, to automatycznie będzie nam się przedłużał ten okres tańca. I tutaj co Łysy wcześniej powiedział, że on teraz i my wszyscy ćwiczymy na swoim ciele, czyli nie ciężarkami, bo to też mocno obciąża, tylko na swoim ciele, czyli ciało jest przystosowane do tych ciężarów.
Mhm.
Tak więc sądzę, zresztą ostatnio mieliśmy taką rozmowę, dokąd można tańczyć? No stwierdziliśmy, że do starości.
że nie ma określonych.
Do starości.
Do końca życia, tak?
Tak.
No, niestety nie ma emerytury w tańcu.
Ale śmieję się, bo w sumie widziałem ostatnio nawet zdjęcie. Kobieta lat, nie wiem, 70, 75 i robi takiego freeza, że ja po prostu...
A to Crazy Grandma,
Tak, crazy gram, tak
Crazy Grandma.
to ja ją widziałem w Szwecji na żywo, w Sztokholmie.
jest.
To szalona kobieta.
Także 75 lat, a dalej się da tańczyć i to
No, tak.
To
naprawdę bardzo dobrze.
silna babcia.
Cały czas z uśmiechem na buzi, nie przejmowała się niczym.
Tylko właśnie to tak jak mówiłem, że i Kluska mówiła, że właśnie to jednak troszeczkę tej diety takiej utrzymanej w życiu codziennym no jest ważna.
Strasznie dużo pozytywnej energii miała w sobie kobieta.
Dobra. Dobra, mam takie pytanie na ostanek.
Don't Sergio.
Co moglibyście poradzić naszym studentom, małym dzieciom, którym chcą przyjść do tańca, które chcą zacząć tańczyć, ili którzy jest już nowiczkami w tancerzem życie i jak się łatwo nauczyć, żeby szybciej, żeby to spodobało, żeby to było, jak wy mówicie, w całym życiu taniec.
To ja powiem tak, że jeżeli już ktoś zaczął tańczyć i po prostu wdrożył się troszeczkę już w to, to przede wszystkim determinacja, jak wspomniałam, i niepoddawanie się. I po prostu brnąć do przodu i zdobywać sukcesy. Ale determinacja i niepoddawanie się chyba jest najważniejsze.
Żeby się tym cieszyć na każdym kroku.
I przede wszystkim spotkanie ludzi, którzy będą w stanie go tak zainspirować i ogarnąć, żeby on właśnie chciał się dalej uczyć tego tańca i nie poddawać się.
Dalej uczyć. No. Przede wszystkim czerpać też radość na każdym kroku tego tańca, bo chyba o to w tym chodzi.
Mhm. Mhm.
No dopiero z czasem przychodzi nam, jeżeli już zobaczymy, że mamy dosyć wysoki poziom i chcemy osiągnąć jakiś sukces, na przykład na zawodach, no to wtedy troszeczkę zmieniamy formę podejścia do tańca, ale na początku to musi być przede wszystkim zabawa. Musimy się bawić każdym ruchem, który wykonujemy, no wtedy to nam sprawi przyjemność, prawda? Bo no, o to w tym chodzi tak naprawdę, żeby ten taniec nam sprawiał przyjemność. Jak nie będzie nam sprawiał przyjemności, no to w pewnym czasie nam się znudzi, będziemy sobie myśleć, że nic nowego nie umiem i odechce nam się po prostu.
Będzie.
No.
A jak już odnosząc te sukcesy później, to przede wszystkim też pokora.
Mhm.
Pokora też jest bardzo ważna.
Bo różne rzeczy się dzieją z ludźmi,
No.
Żeby
jeżeli
No.
sobie.
odnoszą sukcesy i po prostu czują
Mhm.
No.
się najlepsi już.
No, łykną troszkę high life'u, <laughs> że tak powiem. No ale tu chodzi o pasję.
No, pokora jest.
No, pasja, czyli po prostu ten emocjonalny związek z tańcem. No, musisz kochać to, co robisz. Jeżeli to jak z małżeństwem, prawda? Jeżeli się nie kocha drugiej osoby, no to nie wytrzyma się z nią całego życia. Tak samo jest z tańcem, prawda? Jeżeli nie kochasz tego, co robisz, no to nie wytrzymasz z tym długo.
Tak, rozwód.
Dobra, bardzo jaskrawy przykład. No to już dziękuję wam, waszej ekipie, że przyszedli dzisiaj na ten wywiad i było bardzo ciekawe dowiedzieć się jakąś informację taneczną.
No też dzięki.
I zapraszamy wszystkich, kto chce tańczyć do tanecznej ekipy Pandora Crew, tak się nazywa.
Yo!
Pandora Crew.
Tak to jest, oni jest bardzo fajnymi chłopakami, dziewczynami. To przychodźcie, kto chce tańczyć. I wam bardzo dziękuję.
No.
Dziękujemy.
Tak, życzę wam powodzenia i wszystkiego
Dziękujemy.
Dziękujemy.
najlepszego w waszym tanecznym życiu.
No, miłego wieczorku.
Dziękujemy.
No. Adaś! Coś dla ciebie!
Jak to będzie taki banger, że...
À m'asseoir sur un banc, 5 minutes avec toi, regarder les gens ton cul.
Poszedł won!